I wiem, długo nie nagrywałem, dużo się zmieniło w BSC. Planuję nową serię z gry nowej. Żałuję, że nie nagrywałem, ponieważ no, wydropiłem kilka postaci. Max, Bibi i B.
Sweet nectar.
Nie wiem, powbijałem ich. Ale jeszcze kupiłem skina do Penny. Widzę, że odcinki z BSK na razie się dobrze przyjmują, ale zobaczymy, jak będą się przyjmować w nowej serii, która nadejdzie już niedługo, może nawet i dzisiaj. Wstawię dwa odcinki, czyli ten i z nowej serii, czyli z gry nowej. Chyba, a nie, nie wiecie, że mam Colta na 8 mocy i wbijam już ją powoli na 10. Zmieniłem team i jak chcecie dołączyć, no to proszę bardzo, tu macie. Tylko musicie mieć powyżej 6500. Wiem, tutaj jestem ja i jest jeszcze jeden gracz. No, co mamy mniej pucharków niż tyle, ale Wolf 335 zmienił na chwilę. No jak chcecie, no to niestety, ale musicie mieć tyle, chyba że poproszę ich, żeby zmienili na 4000, no to będzie więcej graczy. Z niej wy będziecie mogli dołączyć, jak będziecie mieli mniej pucharków. No tak, za 5000 jest Megabox, z którego mi nic nie wyleciało. Kupiłem sobie jeszcze ze Star Pointsy Megaboxa i też mi nic nie wyleciało, więc mam pecha jak na razie. Jak kupuję zawsze, jak są punkty do Colta, punkty w sklepie zawsze kupuję. Bo po prostu, wiecie, chcę ulepszyć i ja sobie zagram. No zagramy. XD. No.
Buzzing.
Przez to, że nie było filmów mega długo, postaram się częściej wstawiać filmiki. No wiecie, jak będę miał czas. Wiem, teraz są ferie. Dobra, ale też, wiecie, nie, każdy może chcieć gdzieś wyjechać albo pojechać gdzieś.
Buzz off.
No. Mi się Bi mega dobrze gra i... O.
I Bea jest dobrą postacią, tym bardziej jak uderzysz w kogoś i będzie tak. Nie trafiłem. Dobra, porobiliśmy ją. Teraz tą Piperkę. Nie, tej Piperki nie chcę. Chyba że... No okej, dobra. Mega dobrze. Wiem, powinienem zostawić te Power Cube, <clears throat> żeby mój teammate miał, ale boję się po prostu, że właśnie jakiś typek przyjdzie. O dobra, jest ta Piperka, którą porobiliśmy. W większości to ja ją porobiłem. O dobra, jest Rico porobiony. Mam 13 cubów. Teraz mi się na spokojnie. What? Wow. Wygrana. Pierwsza runda. Dzisiaj już w ogóle, bo ja dzisiaj chyba nie grałem. A nie, włączyłem, żeby odblokować rzeczy ze sklepu. Ale tak nieźle. 64. I teraz planuję zbierać na opening. Miałem wczoraj, nie, przedwczoraj jakoś, albo trzy, nie wiem. Któregoś dnia miałem 4 skrzyni Brawl Boxy. Jak otworzyłem, no to była lipa, więc w sensie nic nie wyleciało. I mam nadzieję, że dzisiaj zdobędę tego Big Boxa, bo tu widzicie, mam za 4 tokeny i za jakieś półtorej godziny będzie oblężenie zmienione, więc bym musiał w oblężenie zagrać. Ale to jeszcze nie teraz. <clears throat> No. I naprawdę ja planuję nowe serie, tylko <clears throat> na razie mam kilka gierek do wyboru, tylko nie jestem pewien, więc po prostu nie wiem, w którą zagrać, bo one są mega fajne i są, no nie powiem, że lepsze od BS-ki, no są fajne. No i tak ja z BS-ki nie zrezygnuję, tym bardziej na YouTubie. Bo na YouTube już poświęciłem trochę czasu i już wolę tego nie marnować. Zacząłem, więc muszę skończyć. Jak się nawala ze mną. Dobra, nie, zrespawniła się.
Porobię, dobra. Cisnę ją. O nie! Idź! Dobrze. Dobra, mamy 13 cubów. W sensie on ma, bo ja nie mam, ja mam 0. A, nie wiem, czy oglądaliście. Będzie update. Podobno w środę, tak jak widziałem u innych youtuberów, ale nie wiem. Więc żeby później nie było, że mówiłem, że będzie w środę. Dobra, dobrze. I głowa tika. Pyk. O nie, się zrespił. Jeszcze gorzej.
Be more annoying.
Dobra, jest porobiony.
I feel like the queen bee.
I nawet dobrze mi idzie, jak zacząłem nagrywać. Bo wcześniej to cały czas przegrywałem, a teraz pierwsze miejsce i pierwsze miejsce. <clears throat> Dobra, otwórzmy Brawl Boxa. O jeden ticket. A nie, już się skończyło wydarzenie. Ja w ogóle mega zbieram gemy, bo gemiki się przydają. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja nie ulepszam tych 13 postaci na mocniejsze rangi. W sensie moce. A to dlatego, że zbieram coiny na ulepszenie Colta, więc jest mega dużo i wiem, dużo czasu mi to zajmie zbieranie, ale no wiecie, wolę mieć nazbierane, bo miałem wcześniej też ulepszać, a sobie kupiłem w sklepie punkty i straciłem coiny. No i zapraszam do tego teamu Sansik Team. Więc jak będziecie szukali dobrego teamu, to nie jest dobry w sumie team, ale patrząc ile to jest pucharków, tylko są 4 osoby, no to to nawet dużo. I pewnie się zastanawiacie też, dlaczego nie jestem w team Bananki. Ponieważ ten team upada już powoli, tylko muszę znaleźć ten odpowiedni team, to jest ten. Nie, to nie jest ten. Jak zwykle mam problem z znalezieniem tego teamu. O, jest. Kurde, to dalej nie ten. To który to jest? To było ponad 100 tysięcy pucharków. Teraz już jest mniej, ponieważ wyszedłem ja, wyszedł Wolf, Sansik wyszedł. Wyszło też trochę więcej osób. Nie, no nie znajdę teraz tego teamu. No ale tam było dużo nawet osób. Ten nie.
Denerwują mnie już ich. No, to zagramy jeszcze trochę rund, żeby otworzyć jeszcze jedną skrzynkę. Postaram się jeszcze nagrać dla Was odcinek. I z tego, co widziałem przy jednym odcinku, tym drugim odcinku z BSK, jest prawie 60 wyświetleń, więc jakby się udało wbić u mnie suby, nie tylko wyświetlenia, to by było fajnie. Ja i tak widziałem, że kolejny subik wszedł, no to się cieszę, tylko dalej to jest mało, 3 subskrypcje.
My phone seems to be
No nie, w zielony. Chyba, że teraz zagram. Sorry, że czasami sprawdzam na nagrywarkę, bo sprawdzam, czy się nagrywa, bo...
Be cool.
Dobra, wiecie co? Zagram sobie w tą gierkę. Albo nie zagram. No nie wiem. Czy co zagram sobie w jedną jeszcze gierkę, która jest nudna dla niektórych. W sumie dla mnie po części też, no ale... Się dla mnie, no mówię, po części, nie że jest mega nudna i po co ją instalowałem. To jest gra Fishing and Life. Planuję właśnie z tego serię, może z tego nagram też dzisiaj. Tu chodzi o to, że łowimy ryby, ulepszamy wędkę, odblokowujemy ciągle ryby, tu sobie można też pływać łódką, zdobywać coiny i skrzyneczki. Coiny też możemy sprzedając ryby, więc mogę zaraz wam pokazać. Bo jeżeli złapiemy rybę, jakąkolwiek rybę, obojętnie jaką, <clears throat> się nie obojętnie, bo tu też są skrzynki, ale i tu jest curry i tu fishing net jest chyba, tak, fishing net i tutaj są wszystkie ryby. Można albo przenieść do akwarium, albo sprzedać. Opłaca się mega sprzedawać, ponieważ zdobywając coiny, tu macie 1000 coinów, widzicie, tu macie upgrade, czy update, upgrade, a tu jest shop, a w shopie nie opłaca się nic kupować poza tymi za coiny gwiazdki. To chodzi o to, że tutaj gdzieniegdzie też pływają takie wielkie ryby. Zaraz wam pokażę. O, tutaj jest taka większa ryba. Tutaj płynie kolejna taka wielka. To żeby je złowić, trzeba mieć ileś tam gwiazdek. I no, te gwiazdki się kupuje w sklepie. To jak chcecie otworzyć skrzynkę, no to macie, tylko zdobywacie coiny za reklamy, więc jak Nawet nie chcecie tych coinów, to można to wywalić tu koszem, ale ja sobie to później pozbieram. Mogę teraz ulepszyć w sumie wędeczkę. Opłaca mi się to. Tego za reklamy nie opłaca mi się. Czyli mam teraz dłuższą o wiele nić. Bardzo przydatne. O, złowiłem rybę za 320 monet. I może też z tego nagram dzisiaj. Bo kiedyś, któregoś dnia próbowałem nagrać odcinek z gry Car Rage. Może ktoś zna. Taka gierka fajna. Tylko kolega do mnie zadzwonił, więc... A mi się nie chciało nic usuwać, bo miałem mało czasu. O właśnie, to się stanie, jak złowi ryba ta wielka. Nie chciało mi się tego... No w sumie tą nagrywarką się nie da usunąć. Nie piszcie, że można zainstalować programy, bo mi się nie chce tych programów instalować i w ogóle. Mam nowy telefon i mam więcej pamięci, więc będzie więcej gier z tego, co możecie zauważyć. Mam o wiele, wiele więcej gier, bo wtedy miałem jakieś 3 albo 5, 5 chyba. A teraz mam 12, 24, XD, 30 gierek. No, wróćmy do tej gierki. Mówię, polecam tę grę. Tak samo jak polecam BSK. Większość osób gra w BSK jeszcze. Wiem, teraz się przestawiają inni w Minecrafta, którego może nagram. Tylko będę musiał zainstalować nagrywarkę na komputer, więc no też będzie lekki problem, ale może planuję właśnie Minecrafta za ten nagrać. O, kolejna ryba. Tak właśnie o to chodzi w tej grze. Wiem, nudna trochę jest, ale zaraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Bo jak już tu sobie sprzedaję ryby, dobra. Tu jest akwarium, no to sobie tu mogę przeglądać ryby, na razie żadnej nie mam. Ale tu jest takie coś jak book, czyli książka. I tutaj mamy misję. Tu trzeba złowić różne ryby. To jest salmon tutaj, po złowieniu iluś tam ryb zdobywamy no nagrodę jakby. Nie wiem jeszcze jaką, bo ja miałem raz i to coiny były. Tu jest katalog, no to tu to raczej wiecie, co to jest. To jest cała lista, jakie ryby złowiłem i dlaczego?
Sorry, i tu jest jeszcze mapa. I tutaj są pokazane, jakie ryby też można złowić. Nie wiem naprawdę, gdzie kupić te rzeczy, ale jeszcze mi się teraz przypomniało, bo to są itemki, boat, czyli łódka, czyli tu łódki ulepszamy. Ja planuję Classic Boat, Characters, no, czyli charaktery. No, ja kupiłem sobie no, tą drugą. Pieniądze plus 10%. I tu jest Gold Store, czyli no tu można zdobyć golda za reklamy, no i za pieniądze. Oczywiście nie będę ich kupował, bo według mnie się nie opłaca. Właśnie, zamiast kupować ulepszenia, to teraz sobie pozdobywam coiny. <clears throat> Chyba że obejrzę reklamy, żeby mieć tam te coiny ze skrzynki. Chyba zaraz tak zrobię. Tylko chciałbym ten jeden summon skończyć. Muszę taką rybę z kolcem na nosie. O, tu jest. Nie. Tu jest. Dobra. Chyba mamy summona. <clears throat> Summon. A nie, muszę jeszcze jedną rybę. Aha. Czy jednak musiałem dwie? Z tego tak rozumiem oczywiście. Nie. No nie, no ta ryba. Zobaczmy, ile tu jest tego. Dobra. Ja w ogóle planuję <clears throat> kupić sobie największą ilość gwiazdek chwilowo, bo to jest tak na chwilę po złowieniu ryby to już się kończy, więc jak złapie ci ryba z jedną gwiazdką, czyli te właśnie rybki, które ja złowię, no to niestety tracicie. O, tu jest... A nie, to nie jest ta. Chyba. Nie, to jest ta. O tak, jest. Summon skończony, fajnie. I za tego summona... A nie, to sorry. To lepsza ryba. Pomyliło mi się. Czyli teraz jest ryba za dwie gwiazdki. I z tego, co się orientuję, to teraz będę musiał tak 2 minuty czekać, aż się ten summon skończy. Ale myślałem, że chyba, że zrobię jeszcze tego summona. Nie chce mi się. Dobra, sprzedam te ryby. Dobra, trudno, będę oglądał reklamy. I ja planuję nagrać jeszcze różne gry. Nie tylko Fishing and Life albo Brawl Stars. Jeszcze tego Car Rage'a muszę zagrać, nagrać w sumie. No i zagrać też, żeby... <clears throat> No, tam trochę epickich rzeczy dropnąłem. No ale... No tak, jeszcze tego brakowało.
Z nudów sobie zagram. Tak, kiedyś już miałem tą gierkę, ona jest fajna nawet. Jak się nudzi komuś, no to ona, polecam, polecam. Jak się komuś nudzi, nie ma co robić, no to niech sobie zagra w tą grę. Menedżer. Ja lubię menedżera. Level up. No i git. Dobra. Dobra. Krzyżyk. Dobra, ile już mam tych coinów? 5000, kurde. Potrzebuję ten 9000. O, kolejna reklama pewnie. Ja mam fajny serwer w Minecrafcie, ale na razie nie będę zapraszał. Ale stworzę serwer dla widzów, po prostu taki survival. Nie będzie to tak jak różne inne serwery, że będzie spawn. Będą różne takie rzeczy. Po prostu to będzie jak no taki serwer po prostu jak macie świat. No to będzie takie coś, tylko to będzie serwer i będą widzowie, czyli wy, tylko nie wiem, czy macie Minecrafta. Jak nie macie, to sobie ściągnijcie T-Launchera. No chyba, że chcecie mieć płatną wersję, no to sobie zainstalujcie. Nie, że wam zabraniam, nie? Kupcie sobie i zainstalujcie maila. Ile już trwa ten odcinek? 20 minut. Serio. No to jeszcze troszkę zagramy. Chyba, że nie 20 minut, nie wiem, bo tam piszę, że 20 minut temu byłem online w Mobizenie. Planuję zainstalować inną nagrywarkę, więc piszcie mi w komentarzu, jaką nagrywarkę zainstalować sobie na telefon lepszą. Więc no. Ja niedługo będę musiał kończyć ten odcinek. Nagram później jeszcze. W sensie na pewno nagram, nie wiem, czy wstawię dzisiaj. Bo to trochę roboty trwa przy wstawianiu, w sensie czasu. Kupię sobie tylko tę łódkę i już. No nie no. Okej. Dobra, może być taka reklama. Bo czasami wystawiają takie inne reklamy, na które się nie chce patrzeć. Jak ktoś wie, o co mi chodzi, łapka w górę. A w ogóle i tak zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, bo zapomniałem o tym powiedzieć.
Nie wiem, czy ktoś pamięta, nie wiem, czy ktoś oglądał mnie wtedy, jak nagrywałem Robloxa. To było w ogóle... O, jest. Shop, boat i kupuję sobie tą łódkę. Jej, equip. Ja mam taką szybszą chyba łódkę. Tu kolejne coiny. Tu niedługo powinno mi wyskoczyć, że nie mogę. No właśnie. Co, ja muszę łódkę tylko zupdate'ować, żeby ten? Fajnie. Okej, kolejna ryba. Dobra, ja sprzedam tą rybę. I tak, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Do następnego odcinka i cześć!